Wczoraj Valve zbanowało rekordową liczbę cheaterów w C S G O. Chcecie poznać tę liczbę? Uwaga, uwaga, aż całe cztery tysiące osób! Jestem pewny, że tym sposobem wyplenili ich wszystkich. A tak na serio to ostatnio, konkretnie zaczęło się to od czternastego lipca. Valve zaczął banować, a raczej game banować coraz więcej osób. Chociaż widzę, że już to powoli spada. siedemnastego, czyli dzisiaj, kiedy przynajmniej to nagrywam, to zbanowane już, y, tylko tysiąc dwieście osób, także był jakiś ban wave. Nie wiadomo do końca, bo niestety Valve tym się nie chwali, z jakiego powodu zostało tyle osób zbanowane. Aczkolwiek bardzo mocno cieszy to, no chyba że to jakiś błąd. Miejmy nadzieję, że to nie jest błąd. Niestety takich danych oficjalnie nie ma, za co ktoś konkretnie dostał bana. Jedynie możemy spekulować, bo Valve publicznie udostępnia tylko dane tego, ile osób zostało zbanowanych bądź też odbanowanych. Więc teoretycznie osoby, które dostają unbana, mogły dostać fałszywego bana, bądź też na przykład minął ich czas poprzedniego bana, typu ban na przykład za bycie toksycznym, bądź też za to, że zbyt często kogoś wywalali, albo zbyt często on wywalał kogoś z meczu. Jakiś czas temu nagrywałem odcinek o sztucznej inteligencji, z tego co pamiętam, na Overwatchu. Być może Valve w końcu zaczyna jej używać, miejmy nadzieję, że tak, ponieważ jej skuteczność jest bardzo duża, a jednak walka z cheaterami, wiadomo, jest to oczywiście walka z wiatrakami równocześnie, <laughs> ale no jednak trzeba podnieść rękawice i zawalczyć z nimi, ze względu na to, że po prostu jeżeli twórcy gier nie będą z nimi walczyć, no to oni będą sobie mogli robić totalną samowolkę. To ważne szczególnie w takiej grze sportowej, jaką jest Counter-Strike Global Offensive, ponieważ no jakby opiera się właśnie, tak jak przed chwilą powiedziałem, na em, e-sporcie, na po prostu graniu takim kompetytywnym, więc, y, no możemy oczywiście wejść sobie na serwer casualowy i grać bez żadnego problemu. Jeżeli ktoś będzie cheatował, no to możemy go bez problemu zbanować, ale kiedy idziemy na przykład na system rankingowy właśnie, no to wtedy już mamy ten problem, że będziemy musieli zagrać taką grę z osobą, która cheatuje do końca, szczególnie jeżeli jest w wrogim teamie, a osoby, które grają z tą osobą, albo nie chcą jej zbanować, albo grają premade'em, co jest dosyć częstą praktyką, że ktoś, kto cheatuje, boostuje osoby, które po prostu grać nie potrafią, żeby sobie podbił rangę. Nie do końca rozumiem, czemu ktoś chce w taki sposób sobie podbijać rangę, szczególnie, że po pierwsze ktoś w końcu może dostać tego vacbana, a wtedy cofnie wszystkie te rozgrywki, e, z tą osobą i on straci rangę, straci te wszystkie wygrane, więc wróci do poprzedniej rangi. A oprócz tego, no to przecież niczego się nie nauczy, więc teoretycznie powinien szybko spaść z tej rangi. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.